Keep it on the level.
Jo, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku dwudziestym. I tu będzie kolejna liczba wklejona, bo nie wiem, ale chyba dwudziestym siódmym, tak, bo tam miniaturę robiłem to.
dwudziestym siódmym. Albo dwudziesty siódmy, bo pamiętam, bo my ostatnio przyjęli, że tamten był dwudziesty siódmy, a ten teraz jest dwudziesty siódmy.
Tak. Dobra, to dzisiaj y, chcemy zacząć robić, koledzy i koleżanki, hangar.
Posłu- Właśnie, ale posłuchajcie, miała być dzisiaj, w dniu dzisiejszym misja. Było też wybieranie na fa-, f-, w naszym fanpage'u, na którego serdecznie zapraszamy, link w opisie. Natomiast z przyczyn takich technicznych niestety tego nie będzie, ale w następnym odcinku mamy już osoby zaplanowane i, i będzie po pro-, będzie po prostu świetny filmik, w którym zobaczycie, będzie nalot. Zobaczycie, znaczy dostaliśmy już taką wieść, że ym, z nad Pacyfiku naszego nadlatują samoloty. Ja. Nadlatują samoloty i mają nas zaatakować. O której porze to niestety będzie, to nie wiem. E, więc no mam nadzieję, że po prostu mm, będzie ciekawy spektakl. Mam nadzieję, że z-, z-, zarazem się wam spodoba. W dniu dzisiejszym niestety musimy się zadegustować naszym hangarem i lotniskiem, Piotrek.
Tak, i ja teraz już biorę ze skrzynki stonę.
A ja może pójdę... W sumie ja ci powiem, Piotrek, zacznij już trochę ten hang... <laughs> Zacznij już trochę ten...
Do, do, dobra, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi, Filip.
Zacznij już trochę ten hangar. E, ja pójdę po mm, owce.
Robię, robię.
Mm, może albo... Nie, wilki. Nie. Co daje owce? Za... <laughs> Co daje wełnę? Owce, nie?
Łowcy, kozły.
A nie baran? Kozły ofiarne. Dobra.
Właśnie w sumie owce dają o, owies, nie owies.
<laughs> Owies, ja ale to będzie dobre. Tytuł odcinka: owce dają owies. To jest dobre. Czekaj, tylko ja, ja wiem, że Piotrek, jak my wypalali las, nie, to dużo tych owies,
Owies.
o, owiec się tutaj jest.
Kurde, zaś strytłem się, no kurde, fix.
O, tutaj, tutaj się dużo spaliło, ale między innymi mam jedną. Tak jak wam mówiłem, serdecznie zapraszamy na naszego fanpage'a. Eee, o cholera, spadł. Ej, dobra, Piotrek, ja, ja już tu trochę pozbierałem tej wełny. Nie wiem, nie wiem, czy je starczy, bo nożyce mi się skończyły, Piotrek. Mm. Stack i trzydzieści siedem.
To może nie starczyć.
Nie wiem. No właśnie, też teraz dopiero tak. W każdym razie, Piotrek, jesteśmy zainteresowani na razie w dniu dzisiejszym e, tym hangarem. Całą noc tu byłeś i tylko jedną ścianę wybudowałeś?
Spałem, panie, no. Co poradzisz?
No cholera.
Cholera jasna.
Ja tu na... Jo, jo tu na nocno szychta w ida, więc... A ty się tu obijasz, no chłopie. Czekaj. <laughs> Jo tutaj dam to wełna. Jeszcze nie wiem, czy widzieliście, znaczy w następnym odcinku też to było, ale może mi nie powiedzieli tego, e, że oświetliliśmy to lotnisko i daliśmy też e, red, to, e, red torche, czy nie wiem, jak to się nazywa. Czekaj, ja to zniszczę i dowiem się, jak to się nazywa. E, redstone torch, właśnie. E, żeby po prostu był taki efekt, po prostu taki, wiecie, lotnisko, te takie pałki, które mi pokazują, wymachują, nie? I w każdym razie tyle, nie? E, więc tak. Posłuchaj, tutaj ładnie. Właśnie, zostaw tam taką, Piotrek, taką ściankę podwójną, nie? I tam będzie szyba. Właśnie. Ja idę zobaczyć, czy mam do skrzynek piasek, Piotrek. E, zostaw tam właśnie taką, e, tą podwójną e, dziurę w tym, bo tam będzie szyba, nie?
Spokojnie, to wszystko było kalkulatoret.
Posłuchaj, ja tutaj teraz zalepię ten, e, ten, ten. A bo my tu...
Jaka ściana!
Bo my po cztery tu robili, o cholera. Never say never.
Dobra. Ja już tu kończę ten hangar, bo...
Ty, Piotrek, nam z ledwo... <laughs> Nam z ledwością tej wełny starczy na cokolwiek.
No ty co robiłeś całą noc? Zbierałeś niby te, te kurde, te owies.
O, no ciężko było znaleźć właśnie te owce. Znaczy owies.
A ty jest...
Le, lepszy ryc niż cyc.
Tak jak u mnie w gimbazie stworzyli przyimczownik. To jest, to jest przyimek plus, plus przymiotnik, rzeczownik.
<laughs> I na jakie pytanie odpowiada? Jak czo, jak cor?
Nie wiem, ale przyimczownik.
Dach nie będzie na płasko, bo płaski to jest klata mojego kolegi z klasy. To jest taki wieszak, który nosi telewizory R T V. Dlatego ma taki, taki jak wieszak wygląda ręce, nie? Nee, dobra. Wiesz, o kogo mi chodzi. No kto się tak wozi.
Trzeba było jakiś alarm.
E, dach będzie po prostu taki płaski, nie? Tylko e, będzie z drewna, nie? I posłuchaj, nie wiem, czy to drewno to z desek, Piotrek, czy z... Kurwa mać. Aaaa. O! <laughs> Piotrek. Gdzie jesteś?
Idę!
Idzie przez lotnisko. Steve! I patrz, jest tak, nie? Patrz, teraz środek tutaj, nie? Środek tu będzie szkło. I posłuchaj, bo jeśli tu będzie szkło, nie? Po środku, to nadal będą deski szły. I następny ten... Czekaj. Dobra, to pierw zróbmy tak prowizorkę, nie? E, następnym tym, czekaj, raz, dwa. E, to po prostu pójdzie tak.
O, tak. Nie. Tu zaś będzie ten dziur... Ty mnie rozśmieszasz, nie? I nie wiem, Piotrek, jak doradzasz? Żeby ten ostatni był po prostu tak, czy jeden do góry? Mi się wydaje, że ten jeden do góry by tak bardziej pasował.
No.
Dobra. Tylko ja ci powiem, że tam mi się nam szkło przepala, nie? Czekaj. Dobra.
Spokojnie, ja już jadę na krawędzi jestem. Bo życie na krawędzi.
Na krawędzi życia dupa mnie swędzi.
Możesz czas zmienić, panie. Tak na zero.
Ostatnio już dałem... Miałem, Piotrek... Czy...
Aga, nie nerwuj mnie, nie idź stąd.
Daj na głośnik.
Piotrek, ten komputer mnie muli strasznie.
No bo masz głupi komputer.
Cześć, Aga!
A nie, zosta- nie zostawiłam go na klatce. Jest.
Cześć, Aga.
<laughs> Nie słyszycie.
He hello, my friend. You know.
<laughs> Ej, masz te drewno.
Nie, mi, mi...
Bo ja tak na krawędzi se skaczę.
Szkoda, że teraz nie mogę cię ten tak zepchnąć. E, znaczy ja ci powiem...
Ale parkier.
Czekaj, ja ci tam rzucę, Piotrek. Ma... Czekaj, stój, bo ci rzucam tam. E, masz sześćdziesiąt cztery.
Kurde, zaś spadłem, no.
<laughs> Bo ci położyłem workbench, bo chciałem skraftować. Przepra... <laughs> Przepraszam cię, Piotrek.
No to wszystko przez ten workbench. Panie.
Piotrek! Ty s...
Teraz ja cię widzę z, z góry.
Ty schabie! Nie, ja, jo ci dom, Piotrek. Jo... Ty czekaj, masz jedzenie?
Jesteś słaby. No dawaj, parkier. A strzelać to se słabiaki tylko strzelają.
Ale trzeba... Chciałem powiedzieć, że trzeba jeszcze umieć trafić. Przepraszam cię. Ale ty już razy tyle dzisiaj zginąłeś, więc to ci różnicy nie zrobi, chyba nie? <laughs>
Zrobi.
It's your problem, man.
Kurde, bo ja nie wiem, jakie te rzeczy, bo, bo spadłem na dół, a ich nie mu.
<laughs> Połowa na gierze, a połowa na diele.
O Boże, to tam góry się sypły. Nie mam drewna, nie mam nic.
Właśnie teraz rzuciłem tam przypadkowo na dół.
Dobra. No jedno, kur...
Ha! Bo mi spadło, przepraszam. Podasz mi je?
Sraj się!
A! Podasz mi je?
O, mam, ja będę miał, ty nie będziesz miał.
No ja wiem, bo tam mamy dużo drewna.
Nie dam ci.
Bo chcę szybciej jechać, żeby, żeby, go, żeby miał większe chłodzenie, nie? Bije go mocniej. Po prostu bije, nie? W końcu wielbłąd się zatrzymuje. Polak zsiada z wielbłąda i mówi: co jest, kurwa? Zamarzłeś?
Głupie.
Takie suche trochę, nie?
No, no właśnie, o to w tym chodzi. Albo, albo na przykład, o, czy, ostatni Piotrek, o, o, o wielorybie ci powiem, Piotrek.
Dobra, to... Nie, to na jeden odcinek jeden kawał, Filip.
No, to się przygotuje, Piotrek, a tych kawałów ma miliony. Mój nauczyciel mi je opowiada.
Ale jeden, bo to za dużo tyle tego śmiechu na ten odcinek, no panie.
Ale to jest, Piotrek, to jest takie krótkie i głupie, że to nawet kawałem się można nie nazwać, nie? Idzie, idzie babka przez las.
No.
Nie? Patrzy. Jezus Maria, co to jest? Czyżby to był wieloryb w lesie? Nie? O, od, podchodzi od strony wschodniej, nie? Patrzy. No kurde, wieloryb. Podchodzi od strony zachodniej, no kurde, wieloryb. Podchodzi od strony północnej, ty, to wygląda wieloryb. Podchodzi od strony e, zachodniej, północnej, po, po, od południowej i, i, i patrzy. Kurde, to jest dupa wieloryba. No dobra, i tak patrzy, i tak podchodzi od strony twarzy wieloryba. I tak pyta, wielorybie, co ci się stało? Ty nie powinieneś być w, w oceanie? Nie, a wielorybie na to, powinienem. Już.
Nie ogarnąłem żartu, ale...
Bo to jest taki su- to jest taki suchar, Piotrek, nie? Że no powinienem i tyle.
<laughs>
<laughs> To jest takie głupie.
Dobra, Filip, to kończymy.
Głupie to jest, nie?
Dobra.
W następnym odcinku musimy jeszcze pozbierać wełen.
Y...
We, we.
Tak, weł, wełen. To tak, nie, dokończymy dach sobie. <laughs> Kiedyś.
Ty, ale to jest tam nierówno u góry.
Jest równo.
Ja tam muszę wyjść.
Jest równo, tylko ty, te, yy, yy, okno jest krzywe.
To jest okno czy szkła? Ba. Szkła, bo...
Szkło.
<laughs> Czekaj.
Dobra, to Filip, kończymy ten odcinek.
Czekaj, bo tutaj trzeba poprawić. Cholera. Mam jedną szansę, Piotrek. Jest!
Brawo, dobra, kończymy.
Nie, bo trzeba zniszczyć.
Trzymajcie się.
Do usłyszenia!
Dzięki! I na razie.
Cześć!
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden. Good night!
Good night. I trzy, dwa, jeden, zatykamy kamery. Trzy, dwa, jeden.
Jeden. Good night!
<laughs> Ja już zatkałem.
A mi się pękła. Znaczy...